Po raz pięćdziesiąty dziewiąty zapraszamy wszystkich jeleniogórzan, wszystkich mieszkających w Kotlinie Jeleniogórskiej, wszystkich turystów na Wrzesień Jeleniogórski. Wrzesień Jeleniogórski, tak jak w dobrych filmach Hitchcocka, zaczyna się trzęsieniem ziemi, czyli koncertem inauguracyjnym, a później coraz to ciekawsze imprezy.
Serdecznie zapraszamy na Karkonoską Giełdę Minerałów, Skał i Skamieniałości i Wyrobów Jubilerskich, która odbędzie się w dniach drugiego trzeciego września, to jest sobota i niedziela, przed budynkiem Muzeum Przyrodniczego w Cieplicach w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Będzie można przede wszystkim zobaczyć i kupić różne wyroby jubilerskie, okazy minerałów, skał, a także inne wyroby trochę mniej związane z minerałami, ale też użytkowe, skórzane, biżuterię. Także wiele, wiele ciekawych rzeczy będzie można kupić i zobaczyć. A przy okazji oczywiście zwiedzić nasze muzeum.
Zapraszamy wszystkich też na wystawę wyprodukowaną pod Śnieżką, gdzie będzie możliwość zapoznania się, zakupienia, a jednocześnie wypróbowania artykułów, które zostały wyprodukowane tutaj pod Śnieżką, bądź też przygotowane przez producentów i wytwórców. I jednocześnie zapraszamy do B W A, gdzie czterdziestolecie swoje właśnie będzie obchodziło B W A i tutaj wszyscy ci, którzy przez te czterdzieści lat wspólnie współpracowali z Biurem Wystaw Artystycznych, będą mogli swoje prace wystawiać.
Będzie wystawa czterdziestu pięciu autorów, autorów z naszego regionu, artystów, którzy z B W A współpracują od samego początku niemalże. Oczywiście nie wszyscy, bo to jest pokolenie starsze i młodsze, ale ta czterdziestka, czterdziestka pierwotnie w zamiarze, w tytule jest czterdzieści na czterdzieści na Iskier, wyszło nam czterdzieści pięć, bo, no bo nie można było <laughs> zmniejszyć liczby. Ci artyści pokażą swoje prace, które uznają, że są najlepsze albo z jakichś innych względów zasługujące na pokazanie na tej wystawie. Więc ten jubileusz nasz spędzimy w gronie najbliższych nam osób, czyli artystów z naszego regionu.
Zapraszam serdecznie. Wernisaż wystawy jest siódmego września o godzinie osiemnastej. Wszystkich serdecznie witamy. Prawdopodobnie zrobimy wernisaż na ulicy, żeby nie było tak tłoczno w galerii, więc każdy będzie miał szansę tu wejść, obejrzeć, porozmawiać, pobyć z nami. Zapraszam.
W niedzielę trzeciego września mamy tutaj lekkoatletyczną niedzielę. Rano zapraszamy na otwarte Mistrzostwa Jeleniej Góry w konkurenc- w konkurencjach lekkoatletycznych. Start o godzinie dziewiątej.
Mieszkańcy Jeleniej Góry i nie tylko, sportowcy wszyscy, bo to są to otwarte mistrzostwa, będą mieli niepowtarzalną okazję, żeby posmakować lekkiej atletyki w wydaniu, można powiedzieć, zawodowym. No będą konkurencje niespotykane dla, można powiedzieć, amatorów, czyli bieg z przeszkodami na trzy tysiące metrów, skok dal, skok wzwyż, więc to są konkurencje, które przyciągają i z tego, co widzimy w, po listach startowych, bo zapisy już są otwarte od tygodnia, cieszą się dużą, dużym zainteresowaniem.
Gorąco zapraszamy na wszystkie te wydarzenia i kulturalne, i wydarzenia sportowe, turystyczne. Jest to ważny moment dla Jeleniej Góry i warto by było skorzystać z tych wszystkich atrakcji, które dla Państwa są przygotowane.
To nie wszystkie wydarzenia, jakie odbędą się w ramach pięćdziesiątego dziewiątego września Jeleniogórskiego. Więcej informacji na ten temat można zasięgnąć na stronie w w w kropka jeleniagora kropka p l.